Podchodzimy do gościa, no jeszcze sikanie, a to sikanie to jest no problem. Otwieram kabinę, wchodzę, chcę zamknąć, a on halo, halo, ja z tobą. Odwróciłem się, ściągnąłem gacie. Nie, stop, chwila, blokada.
Ale rozumiem, że on stoi i patrzy.
O, on stoi i patrzy dokładnie, czy si- tak, czy sikasz, czy, czy wiesz.
Dokładnie, ci w jaja. <laughs>
Wyszliśmy, napiłem się dużo wody, mówię, okej, let's go, now. Podchodzę, mówię teraz do pisuaru, będzie lepiej, nie? Nie będzie w tej kabinie stał, nie? Podchodzi on do pisuaru i
To może pan podtrzymać?
Zamykam oczy i mówię, dobra, nie ma go tu.
<laughs>
Dobra, nie dam rady, nie? Odwracam się, sorry, sorry. Ja mówię, że mindset, mindset, I don't know.
Mhm.
Wikłacz ze mnie, wiesz, śmiechawa. I mówię, dobra, to ci włączę muzykę do sikania, nie? No i wiesz, ja sobie zamykam oczy i wiesz, i, i próbuję, nie? Ten się z nas śmieje, ten gość od, od usady. No i ja tak, dobra, bro, let's go. Pierwsze co wybieram pisuar, podchodzę, podchodzi do mnie. Ja tak, okej, nie ma go tu, jestem na polanie. Nie, no nie dam rady, mówię. Sorry, dawaj mi jeszcze jedną wodę. I słuchaj, miałem pięć prób. Tak mnie zablokowało mentalnie, no nie mogłem, kurde, normalnie tego testu. Myślałem, że to będzie najłatwiejszy test, jak mnie zablokowało, normalnie nie mogłem. No i wiesz, za piątą próbą, jak już się wysikałem, mówię, okej. Co on mówi? Tak mi pokazał.
<laughs>
Mamy to, nie?